Cześć wszystkim, ja już wypoczęty po urlopie, mam nadzieję, że Wy również. Więc zaczynamy z kolejną dawką newsów, z Keyless Protector News. Concept C. Tak ma wyglądać przyszłość Audi. Skoda pokazała konceptowy design nowej Felicii Fun i nowe Renault Clio z instalacją LPG fabryczną. Concept C. Tak ma wyglądać przyszłość Audi. Audi zaprezentowało Concept C, samochód, który ma wyznaczyć nowy, minimalistyczny kierunek w stylistyce marki. Projekt autorstwa Massimo Frasciellego stawia na Radical Simplicity. Wyrazisty przód, wąskie reflektory i pozbawione zbędnych ozdobników klarowna linia nadwozia. Concept C to coupé z segmentowym dachem typu targa. Po złożeniu auto nabiera lekkości roadstera. Z tyłu klasyczną szybę zastąpiły szczeliny i kamera, a całość zamyka nowoczesny dyfuzor. Wnętrze tworzy minimalistyczny kokpit z dachowym ekranem i elektryczną roletą w tunelu środkowym. Zgodnie z filozofią mniej znaczy więcej. Concept C mierzy nieco ponad 4,5 metra, ma wyłącznie napęd elektryczny. Audi zapowiada, że seryjna wersja pojawi się już w 2027 roku i niemal nie będzie się różnić od efektownego konceptu. Skoda pokazała konceptowy design nowej Felicii Fun. Skoda Auto odświeża ducha kultowego pick-upa Felicia Fun, prezentując jego nową cyfrową wersję w ramach projektu Icons Get a Makeover. Autorem koncepcji jest francuski designer, który w 2 tygodnie przygotował projekt przy użyciu, tak, sztucznej inteligencji. Nowa Felicia Fun łączy stylistykę z lat 90. z nowoczesnym językiem Skody, Modern Solid. Minimalistyczne linie, szeroka sylwetka i żółte nadwozie uzupełnione czarnymi akcentami tworzą charakter auta. Przód z maską Tech Deck Face i reflektorami LED w kształcie litery T nawiązują do aktualnych modeli elektrycznych. Tył zdobią różowe lampy z LEDowym paskiem w stylu retro. Wnętrze to retrofuturyzm. Masywna deska rozdzielcza przypomina monitory CRT, a ekrany centralne inspirowane są klasycznymi grami wideo. W odróżnieniu od oryginału z lat 1997 i 2000, nowa wersja jest dwuosobową i ma większą praktyczną pakę. Skoda podkreśla, że projekt pozostaje jedynie studium, nie ma planów produkcji seryjnej. Skoda Felicia Fun w tej odsłonie pokazuje jednak, że marka potrafi zaskakiwać kreatywnością i budzić nostalgię u fanów. Renault Clio 2025 to odświeżona wersja piątej generacji, która łączy nowoczesny design z oszczędnym i dynamicznym silnikiem. Dostępny w trzech wersjach silnikowych, benzynowym 1.0 o mocy 90 koni, LPG również 1.0 o mocy 100 koni oraz hybrydowej 1.6 E-Tech o mocy 145 koni. Model oferuje różnorodność, by sprostać oczekiwaniom różnych klientów. Wersja hybrydowa wyróżnia się oszczędnością paliwa. Średnie zużycie 4,2 do 4,3 na 100 km i dynamicznymi osiągami. Przyspieszenie od 0 do setki w około 9,3 sekundy. Silnik 1.0 TCE zapewnia przyjemność z jazdy przy umiarkowanym zużyciu paliwa, natomiast wersja LPG oferuje niższe koszty eksploatacji. Wnętrze Clio 2025 zostało wzbogacone o nowoczesny system multimedialny OpenR Link, kompatybilny z aplikacjami Google oraz liczne funkcje poprawiające bezpieczeństwo i komfort podróży. Dostępne są także wersje wyposażeniowe takie jak Evolution, Techno i e-Spirit Alpine, oferujące różne poziomy komfortu i technologii. Dzięki za dzisiaj. Koniecznie zostawcie komentarz, o czym chcielibyście, żebyśmy Wam opowiedzieli w następnym odcinku, a my widzimy się jutro o tej samej porze. Cześć!